What do you want to do?
Well, if possible, if I have a help, I want to migrate to go to another European country to find survival.
Witam serdecznie, zapraszam na oglądanie nowego odcinka. Witam się z marketu. Właśnie z koleżką się zwijamy z marketu i się okazało, że koleżka zgubił motor. Taki wielki market tutaj we Freetown. Powiem wam, że koleżka no zabłądził, no i nie wiem, gdzie jest motor. No beka. W każdym razie, jak widzicie, pierwszy odcinek już się zaczyna grubo. <laughs> Zgubić motor w centrum. No, można. W takim tłumie, no to nawet wskazane jest zgubić motor. Maszyna odnaleziona. Perfekto, Eliasz. Eliasz się spocił, bo zgubiliśmy maszynę. Następnym razem trzeba zaznaczyć lokalizację na mapie. It was hard. Not easy. Teraz, szanowni państwo, zapraszam państwa na lokalny cmentarz tutaj we Freetown. Cmentarz chrześcijański, trzeba o tym to zaznaczyć bardzo. A ci, co są dłużej na kanale, wiedzą, że kierownik lubi zwiedzać cmentarze. Więc idziemy. Gdyby ktoś zapytał, czy tutaj można nazwać ten odcinek grą o tron, to tak, można nazwać. Co tu jest? To jest deska klozetowa. O! Kibel ktoś postawił na wejściu na cmentarz. Wejdźmy i zobaczmy, jak wygląda cmentarz chrześcijański. Tutaj chłopaków trzeba było ładnie zapytać, ale wiecie, chrześcijanin chrześcijanina zrozumie. I jesteśmy na cmentarzu, na którym można znaleźć angielskie nazwiska. Dlaczego? Ponieważ Sierra Leone, moi drodzy, od 1808 roku do 1961 roku, czyli jakieś 150, jak dobrze liczę na szybko, 3 lata, kraj był kolonią brytyjską. I ktoś by zapytał, kierowniku, czy to dobrze, że zostali skolonizowani przez Brytyjczyków?
Czy nie powinni w ogóle być skolonizowani? Czy lepiej przez Francuzów, czy Portugalczyków? I ja już wam mówię, ile żyję i podróżuję, to widzę, że kraje afrykańskie, które zostały skolonizowane przez Brytyjczyków, są krajami lepiej rozwiniętymi pod wieloma względami administracyjnymi, transportowymi. Tutaj jest jakiś mały grób, pewnie małego dziecka. Nie było pieniążków na, powiedziałbym, nagrobek, a tutaj zobaczcie, też jest ogólnie już ktoś wyznania muzułmańskiego. Tu jest mój koleżka Eliasz, który robi w ogóle fotę mi na robocie. Tutaj zobaczcie taki nagrobek w ogóle w betonie, w świeżym betonie. Mówiłem wam, ile lat przeciętnie żyją, to powtórzę. Około 40. 40 lat. Tak statystyki podają. O. Zasada 2 metrów musi być. Dobrze, że jest. Zobaczmy, no ile tutaj. Zaraz weźmy jakiś nagrobek na warsztat. Na przykład ten. 87 lat. 49. 75. Coś mi tutaj zawyżają. Statystykę, zawyżają statystykę. Ale tych jaszczurków kolorowych, kierowniku. Tam już widzę. A nie, nie widzę. 48. No zawyżają statystykę totalnie. Tą oficjalną. Też trzeba wziąć pod uwagę to, że statystyki oficjalne często nie są super dobrym odniesieniem. Na przykład do populacji. No bo robili ją na przykład 10 lat temu. Bo ktoś tam się zebrał i przez 5 lat robił tą statystykę. Ciężko jest zrobić statystykę w takim kraju. W kraju, który nie jest tak, bym powiedział, że ten przepływ informacji nie jest aż taki prosty. Jak jest internet, spis powszechny, no to łatwiej ludziom w Europie to zrobić. I ta kontrola, tutaj nawet na granicach jak wyjeżdżasz, to nikt cię do systemu w niektórych krajach w ogóle nie wbija. Czyli jesteś takim troszkę duchem. Wjechał, wyjechał, jest czy nie jest, nie wiadomo. Nikt nie wie. To tak tutaj działa. Ale ten babsztyl z tej ambasady Liberii to mnie wkurzyła, no. Orżnęła mnie równo na tej wizie i jeszcze groziła, że nie wbije wizy, bo stron brakuje. W poprzednim odcinku to o tym opowiadałem. Kurde, do tej pory jeszcze mam ten taki niesmak. No totalnie. Jeszcze mi nie przeszło. Słuchajcie, nie wiem, co to jest za grobowiec. Może ktoś będzie w stanie to rozszyfrować, jak obejrzy ten film. Charles Auguste Vermink, 1881. Powiedział, że przyjechał tutaj na jakieś zawody sportowe, tak zrozumiałem. No i niestety uległ jakiemuś wypadkowi i to jest na pamiątkę tego zdarzenia. To jest świeże, jak Brytyjczycy wkroczyli tutaj na tereny Sierra Leone. Może ktoś będzie Bardziej ogarniał temat. Jedziemy teraz do mojego koleżki, którego poznałem, który pracuje w parlamencie. No zobaczymy, co tam w parlamencie tutaj we Freetown. Dzisiaj mają jakieś większe zebranie, więc moja osoba podniesie rangę i obniży też rangę, bo nie mam stroju odpowiedniego, żeby tam wizytować w parlamencie. Ale koleżka mówi, żebym przyjechał, no to jadę, no. Jadę do parlamentu. W końcu kierownik. Głównym celem, główną wizją, misją parlamentu jest szerzenie pokoju, nadziei, demokracji i dobrego rządu. Kropka. Czekamy na ziomka i wchodzimy do środka. Nie chcą mnie wpuścić, bo krótkie spodnie mam. Koleżka poszedł pożyczyć od kogoś spodnie, żeby mnie wpuścili. I babka mówi tak, co, mamy go wpuścić, bo co, jest biały? Też musi mieć długie spodnie. Ja mówię, no wiem, że muszę mieć długie spodnie, ale nie mam długich spodni. No, białego w krótkich nie wpuścimy, bo co, bo biały? No widać, że ewidentnie mają niedowartościowanie bardzo mocne. No bo wystarczyłoby powiedzieć, że po prostu no dress code się nie zgadza, a nie tam dopinać, że kolor skóry. Ujęcie zmęczonych, odpoczywających czarków. Sobie dwa leżą pod drzewem. Wiecie, tak się zastanawiam, czy czarki mają też mentalność tutaj z Sierra Leone. Tak sobie myślę. To ciekawe, nie? Czy czarek wszędzie na świecie ma taką samą mentalność, czy jednak przejmuje tą mentalność kraju? No, dobre do zastanowienia. Dziki, patrzcie na to.
Wow, amazing. <laughs> Come on.
Widzieliście?
<laughs>
Ogarnęli mi spodnie, czujesz to? No niesamowite, mam takie odwalone spodnie z second handu, że do parlamentu teraz to mogę wjechać na ostro. Grubo jest. I sandał jest.
Make sure that the health of Sierra Leone is sustained. Like I said earlier, health is wealth, and anything that comes to improve the health standards of our country will always support. So, Mr. Speaker, honorable members, without much ado, I think I will call on my colleagues to let us give.
Zobaczcie, tutaj właśnie trwają obrady na temat ogólnie spraw krajowych, związanych też z diamentami. Tutaj też jest bardzo taka poważna dyskusja na temat, co zrobić z regionem przebogatym w diamenty, czy dopuścić zewnętrzny kapitał, jeśli dopuścić, to w jakim stopniu i takie tam szmery bajery. Więc no przyznam szczerze, że nie wiem, jak wygląda parlament w Polsce, w sensie tyle co wiem z telewizji, ale tutaj no bekę mają co po niektórzy i tak no widzę, że niektórzy w telefonach siedzą, ale w Polsce też tak jest, no. Trochę tak powiedziałbym bardziej na luzie. Ciekawe doświadczenie przyjść tutaj.
I zobaczyć, jak politycy, jak głowy państwa, a nie ma, powiem wam, że dużo tych głów tutaj, zobaczcie. Trochę już wyszło, ale nie było wcześniej zbyt wiele. Słuchajcie, byliśmy właśnie na obiadku w parlamentarnym knajpce, takiej kantynie, no tutaj wejść może każdy. No trochę tak śmiesznie, bo niby takie, wiecie, rządowe miejsce, a tak naprawdę powiedziałbym, no może każdy się wcisnąć. Dawaj, lecimy. Lecimy tam jeszcze załatwić, może coś się uda popchnąć tutaj ze znajomościami odnośnie wizy. Koleżka tutaj z parlamentu zadzwoni i tam obstawi, więc może coś tam się uda popchnąć. Zobaczcie, jaka biblioteka. Gazet cała masa. Tutaj wszystkie te gazety kolekcjonują, co nie pamiętam, ileś tam gazet tych wychodzi. Ale nie pamiętam ile. Chyba 10 jest gazet na Sierra Leone. Jest chyba jedna, która wychodzi tygodniowo. Nie pamiętam, no niestety nie tego, nie jestem w stanie wam powiedzieć. Tam siedzi dziewczyna, którą mi chcą przyswatać. Koleżka mnie chce skumać i wiecie. No wiecie, jak to jest. Kierownika pozna. Dawa, no ładna jest, no nie będę tutaj mówił nic, nie? Ale interesni są, bardzo są interesni. Są tacy, powiedziałbym, no wiesz, za kierownika wyjść, pojechać do Europy, żyć dobrze. No bardzo, bardzo interesni. No więc trzeba uważać. Tutaj Sierra Leone Library. No więc ten, uważajcie, żeby tu kierownik z tego wać panną z tego kraju nie wrócił, bo będzie przypał. A, you put like this.
Yeah, this is how we bind them.
Okej, to są stare egzemplarze, które oni tak robią, oprawiają, zobaczcie, w taką oprawę. I tak właśnie
The years 2015, back to 2015.
2015. A the oldest?
Hmm?
The oldest?
Yeah, we have them.
The oldest, like 30 years ago? You have?
Well, no, no, no. Not of them here.
Not like this. Słuchajcie, chodzimy po całym parlamencie. Sobie zwiedzamy. To jeszcze raz taka przebiteczka na miasto, na Freetown, na miasto wolności, na miasto, które zostało założone przez niewolników, ale ten temat jeszcze ruszę bardziej. Pojechali! Słuchajcie, zakończona wizyta w parlamencie.
Where did you stay in Sierra Leone?
Sierra.
Yeah, where did you stay?
I got it today.
Ah, I stay in the Gedrich.
Got it community.
God rich.
Godrich.
When are you going to come back?
Godrich.
When are you going to come back to
Hey, they come back, they come.
Here, parliament, maybe tomorrow.
Okay.
Yeah, see you, bro. No, tam wiecie, chciał zabłysnąć. Jak to mówi moja mama kiedyś mówiła, jak woda w klozecie. Wiecie, i jeszcze jakby mnie zapytał o paszport, to już by w ogóle wszystko, wiesz, mogłoby być źle, bo paszportu nie mam.
Bo jest... Wiza się robi. No i tak, sytuacja taka. Poprosiłem koleżkę, który zna koleżkę, ministra od obcokrajowców w parlamencie, żeby zadzwonił do tej prukwy, że tak to określę, tej złej kobiety, od wizy z Liberii. No i zobaczymy, czy coś tam uda się zadziałać. Mówię wam, tutaj bez znajomości to albo płacisz grube siano i smarujesz, albo czekasz tygodniami. No, tragedia.
Magadi damadam, askalan askala, magadi spirale, my bella, my bella, soludo aliba, nusan ma azaan, soludo aliba.
Szanowni Państwo, dzielnica finansowa. Zawsze perła każdego wielkiego miasta.
This is the longest building in Sierra Leone.
Banki, no tak, tak. Tutaj kolega mnie uczula, żeby nie kręcić, bo mogą nas spakować, wiecie. Wiecie gdzie? Do dziupli. Dojeżdżamy do miejsca, które jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych w mieście wolności, czyli we Freetown. Drzewa, przy którym niewolnicy, którzy przypłynęli tutaj, zaczęli się modlić. Ale za chwilkę wam opowiem, o co w tym wszystkim chodzi głębiej, dobra? Cotton Tree, czyli drzewo bawełniane. Tak się nazywa. Jest to historyczny symbol Freetown, moi drodzy, który zyskał na znaczeniu w 1792 roku, kiedy to Afroamerykanie, którzy niegdyś byli niewolnikami, odzyskali wolność, trochę się zaplułem, walcząc po stronie brytyjskiej. Ja tutaj muszę uważać, żeby mi nie skroili telefonu, ale zobaczcie, tam są nietoperze.
This is the cotton tree that is in the morning.
Ale
Look at it in the morning.
o kurde, ile tam jest nietoperzy. Od groma. Nie wiem, czy widzicie, o tutaj, na gałęziach.
Sierra Leone currency. Then this is the cotton tree, the one that you are seeing now.
Cotton Trees. Na 10 tysiącach, czyli
It symbolizes, yeah.
symbol, proszę ja was, Freetown, czyli wolności. 10 tysięcy, 2,50. Żołnierze ci, niewolnicy ci, którzy przybyli tutaj, byli nazywani czarnymi lojalistami, ale też czarnymi Nowoszkotami, ponieważ pochodzili z Nowej Szkocji, opuszczając Stany Zjednoczone, moi drodzy. Dokładnie 11 marca 1792 roku założono tutaj miasto, które zostało nazwane przez tychże niewolników Freetown, czyli miasto wolności.
I kiedy przybyli tutaj, to zaczęli się modlić, bo jak wiecie, w Anglii jest chrześcijaństwo, są Anglikanie. I kiedy przybyli tutaj, to zaczęli się modlić pod tym drzewem. Więc no, trzeba przyznać, że to drzewo ma już grubo ponad 200 lat. Ale tyle nietoperzy to ja w życiu nie widziałem na własne oczy. Chciałem pójść do muzeum, ale pani mówi, kupisz bilet, to możesz wejść. Pytam, czy mogę pokręcić trochę, pokazać trochę światu historię. Ona mówi, pogadamy o tym później. Ale teraz nie możesz kręcić, dopóki nie kupisz biletu, to nie będziemy rozmawiać o tym, czy możesz kamerować. No nie, no mówię, Jezu, no znowu smarowańsko. Siedzi babka i znowu czeka na smarowanie. Szok. Pokażę wam życie codzienne, a nie będę się ujadać z panią z muzeum. I to jest właśnie mentalność tutaj w Afryce. Kombinowanie, kombinowanie, nikt nie myśli o tym, żeby jak najwięcej osób zobaczyło, tylko myślą o tym, jak wycisnąć potencjalną cytrynę. Jak wycisnąć takiego delikwenta, takiego kierownika. No ja nie jestem muzealny, ale do muzeum to bym poszedł. Ale kurczę, no. Co ja mogę?
Sudukun molule, salam alaikum. Sudukun molule.
Tam jak przejeżdżaliśmy, no to widziałem właśnie Instytut Samotnej Matki.
This is Radisson Blu Family Center.
A okej. Widziałem właśnie Centrum Samotnej Matki, więc bardzo fajnie, że w kolonii brytyjskiej pod tym względem, pod wieloma względami podobnymi, oni przodują nad innymi krajami w Afryce.
And the biggest
Widzieliście jakie druty? Jakie zasieki? Jak są takie zasieki, to znaczy, że kradną. Kradną jak nie wiadomo co, bo nikt zasieków tak sobie po prostu nie robi.
so I can park here, we can go inside.
Tutaj już jesteśmy na wybrzeżu. Finalnie, zobaczcie na to, mój kolega kompletnie nie ma wyczucia, <laughs> ale beka. On, to jest, mówię wam, no aparat takich mało. On tak jakby nie kuma, że jak ja kręcę, to żeby nie wbijać i bardzo często <laughs> muszę z kilka razy powtarzać ujęcie, bo on musi być w ogóle w centrum uwagi, wiecie jak jest. Tutaj jesteśmy teraz na plaży i zauważcie, ile tam jest czarków. Czareczki! Nie zaczepiaj, kierowniku. Zauważcie dwa aspekty. Czystość, co nie jest normalne. I zobacz, jaki jest ten piach bialutki tutaj. Spójrzcie. Zobaczcie na to.
Ale fajny. Nie no, miejscowa zarąbista. Ale zobaczcie, no nie ma zbyt dużo ludzi. Jak już jesteśmy, to trzeba trochę nóżki pomoczyć. O, trochę pochwaliłem za szybko. O, ale przyjemnie. Idzie fala. Zaraz kierownika wciągnie. I będzie po kierowniku, kto będzie filmy wstawiał. Eliasz.
<laughs> Yeah.
Question. For young people like you, it's not easy life here in Sierra Leone.
It's not really easy. Most of us, we normally used to ride Okada to find survival.
It's hard to find a job.
Exactly. No job. In fact, there is no job. Most time, if you want to survive, you can ride bike or keke just to survive.
What it means, keket?
Keke is a tricycle. Tricycle.
Ah, okay, understand.
Yeah.
What do you want to do?
Well, if possible, if I have a help, I want to migrate to go to another European country to find survival.
To find a job and
Yeah, to find a job, any type of job, even if it is a labor or messenger job or building construction, it's a job.
easy job.
Because I have, yeah, just for me to survive, I have no way.
I mean, not easy, but
Because for now, I'm getting closer to 28 to 29. No wife, no children. I have sat to my WASSCE exam. So,
so it's good. Don't worry, ah, yeah, woda poszła. So it's good time to go out and start the new.
yeah, exactly. That's my intention and that's my prayer. If I could have a help, I really want to migrate and leave this country.
Okay. Okay.
Because I'm a Christian doing evangelism. I have friends. I know.
Thank you so much, Eliasz.
Yeah.
Wszyscy chcą pojechać do Europy. Ale ja tak próbuję nawracać tutaj trochę. I mówię, że to Colorado w Europie nie jest takie Colorado. I nie jest takie kolorowe. Ale powiem wam, że ciężki temat. Bo oni myślą, oni nie myślą o tym, że u nas w Europie jest cholernie drogo w ogóle cokolwiek wynająć. A druga kwestia, Polacy nie są tacy super otwarci, tacy wiecie, że takiego czarnoskórego Sierra Leończyka, nie wiem jak się mówi na mieszkańców Sierra Leone, przyjmą z otwartymi dłońmi. Jak będzie gość szukał miejsca do spania, w sensie mieszkania albo pokoju, no to będzie miał ogromne problemy, no umówmy się. Umówmy się, no. Większość jak się dowie, że jest z Afryki, z Sierra Leone, to pierwsze co zapyta, to czy jest legalnie. A no uprzedzenia, dużo uprzedzeń, wiecie o co chodzi. Zgadzacie się ze mną? Ja uważam, że tak by było. To niestety to nie jest takie Colorado.
Bardzo ważny taki aspekt, o którym warto wspomnieć, jak ludzie cię tutaj widzą, jak przyjeżdżasz jako turysta, to zawsze pytają, jaki masz tutaj biznes. Dlaczego biznes? Nikt tutaj nie myśli o tym, że biały przyjechał po, nie wiem, zwiedzać, tylko po to, żeby przyjechał, tylko po to, żeby zrobić pieniądze. I w tym wszystkim jest paradoks taki, że oni żyją na diamentach i złocie, a wydobywając sami na własną rękę nie wiedzieliby, co z tym zrobić. Po prostu nie mają tak jakby wiedzy, nie mają tej smykałki, którą człowiek biały ma do robienia hajsu. I to jest paradoks w tym wszystkim. Żyją na bogactwie, którego nie są w stanie wykorzystać sami, ponieważ brakuje im edukacji po prostu. Czy ja mówiłem, że nikogo nie ma na plaży? Czarini! Czarini leży. Czarini sobie ogon opala. Ogon sobie opala. Opaleniznę robi Czarini. Czarinho numer 574. Hello bro. Czarinho numer 6722. Elo mordo. To jest Czarina. Czarina. No niestety, jak widzicie, tutaj w lokalnym języku nie mówię. Widzę, że tutaj z językiem angielskim bardzo słabo u Czariny. No to jedziemy. Ale jest. I koguty sobie chodzą na plaży. I te grzyby opalają. So Elias, so if somebody needs help, can go to Christian church and ask for help?
Yeah. Well, for Sierra Leone, the churches are not plenty that help people. Because most pastors, they also need help also. You know, we have people.
No właśnie, ty...
They also came here, they need help.
Tak. Mówi, że bezdomni, ale to na co chciałbym zwrócić uwagę. Na tego ziomka, co jedzie na przyczepie tutaj przebita z poważnego tematu. Słuchajcie, pytam koleżkę tutaj o takie aspekty związane właśnie z bezdomnymi, z głodnymi na ulicy. No i on mi mówi, że właśnie no jest ich dużo. Ja się pytam wtedy, czemu są w mieście, czemu nie pojadą za miasto i nie zaczną gdzieś tam, wiecie, w jakiejś wiosce swojego życia. Ziemia urodzajna, więc da plony, nie będą głodni. On mówi, że nie, no nie, oni tutaj stąd ciężko im się wyrwać. No dobra, to ja pytam się, czy do kościoła jak coś pójdą, to mu pomoże kościół. On mówi, że w kościele już miejsca pomocy, no to no, kościół wielu osobom pomaga, więc ciężko dostać taką pomoc. No i co ja wam mogę powiedzieć? No, ktoś inny powie, dla chcącego nic trudnego, a tutaj wiecie, no cały czas jakiś problem jest na zasadzie, Najchętniej to by każdy przyjął gotówkę i poszedł spać elegancko.
That's
No niestety, to jest najprostsza opcja, czyli dostać hajs i być szczęśliwym, tak myślą, ale przecież ludzie, którzy nie potrafią zarządzać pieniędzmi, są biedni, to jak dostaną nawet bańkę, to nie bańkę hajsu, to o, Charito, to i tak nie będą wiedzieli, co z tym hajsem zrobić niestety. Taka jest rzeczywistość. Wielokrotnie ktoś wygrywał miliony i później się okazywało, że po załóżmy 6 czy 10 latach już nie miał ani grosza i wrócił do punktu wyjścia. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę. W tychże warunkach na motocyklu żegnam się z wami prościutko z Sierra Leone, a dokładnie z Freetown. Sugeruję zostawić ślad węglowy, nie taki ślad węglowy jak my teraz zostawiamy jadąc motorem, ale jadąc we dwóch, no dzięki Paweł, jadąc we dwóch motorem zostawiamy dwa razy mniej śladu węglowego, więc na kanale zostawcie dwa razy więcej śladu węglowego. Oczywiście subskrypcja gwarantowana, kto nie subskrybuje. I oczywiście, moi drodzy, łapeczka w górę, bo to pomaga rozwojowi kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Thank you, Eliasz.
Yeah, God bless you.
Thank you so much.
It's good, nice meet. <laughs>
Yeah. Bóg nas pobłogosławi.